Niedziela, ostatni dzień czerwca. Dziś troszeczkę inaczej. Jadę na spływ kajakowy, co widać po kapeluszu i koszulce U V. Mam ograniczony czas. Będzie to trasa chyba około dwunastu do dwunastu i pół kilometra. Najpierw muszę dojechać trzydzieści sześć minut. Zobaczycie, jaka rzeka, choć pewnie już widać po tytule. I, i, i... A, i będę testował nowy sposób na dostanie się jakby z miejsca końca spływu na miejsce początek spływu. Taki przedsmak tego, jak możecie sobie zobaczyć tutaj. Do zobaczenia na miejscu. A oto mój środek transportu. Nie wiem, jak ja ten kajak tu załaduję, ale to test. To test osiem, ponad osiem i pół kilometra, prawie dziewięć. Muszę przejechać Jubilat dwa. Poza tym, że to Jubilat dwa, to jeszcze dodam, że dętka z tyłu jest przebita, ale nie schodzi tak szybko, więc mam pompkę na pompuję i może się uda. <laughs> Jestem pod wrażeniem, że udało się to tak dobrze załadować. Może nawet nie spadnie. Ruszam, przede mną prawie dziewięć kilometrów. Dziewiąta dwadzieścia pięć, dotarłem do młyn chyba Krzywda w Brzeskach. Jest to najstarszy młyn na rzece Grabi. I tu właśnie za nim zacznę, a to znaczy, że czeka mnie tylko jedna przenoska przy jeszcze jednym młynie w dole rzeki. Dziewiąta czterdzieści. Ruszamy z młynu w Brzeskach, a cztery kilometry mamy do młynu w Kozubach. To jest jedyna taka przenoska pewna. Fajne wejście, lekkie, bezproblemowe. Zawsze to pierwsze wejście do kajaka jest takie, wiecie. I ahoj przygodo. Jakieś dwanaście kilometrów do ujścia. Chyba może ponad to. dwanaście i pół ogólnie cały spływ. Już nie ma odwrotu, bo tam mam auto. Co by się nie działo, to muszę dopłynąć.
I co gorsza, mam ograniczony czas, tak maksymalnie do czternastej, czyli ponad cztery godziny raczej powinien być luz. Nawet chciałem tak płynąć, wiecie, bardziej prądem, ale właśnie za tym młynem Grabia tak nurt się zmniejsza i płynie bardziej leniwie. W ogóle muszę przyznać, że tu jest dość głęboko, jak na ten moment. A to nadal strefa stanów niskich. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać sytuacja na rzece, jeśli chodzi o drzewa, nie? Ogólnie jest to spływ dość komercyjny, są tu organizowane dość często spływy, więc rzeka może być taka uprzątnięta, nie? Nazwijmy to w cudzysłowie. No ale widzicie, tu przy wyższym stanie wody raczej nawet teraz będzie. Ech. Tu nie wiem, czy ja się zmieszczę. Ech. No, takie dość ciekawe. Na razie te drzewa przewalone przez całą rzekę, ale dało się przepłynąć pod. Że Grabia, rzeka o długości tam, nie wiem, sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów, nie pamiętam dokładnie. Dopływ Widawki, kolejna już trzecia, trzeci dopływ Widawki, którym spływam. Jak mówiłem, dość popularna, jeśli chodzi o spływy. Są tu organizowane przez kilka firm. E, więc może być właśnie mało dzika. Jest też znana z tego, że e, jest czysta i ma piaszczyste dno na, na większości swojej, swojej długości, swojego biegu. Pierwsza taka podwójna przenoska tu i tam. E, co mogę powiedzieć? No, nieźle, nieźle. Widać też gdzieniegdzie ślady piły, więc tak jak mówiłem, jest to dość komercyjna rzeka, zwłaszcza na tym końcowym odcinku. Yy, więc, więc no ktoś, ktoś trochę o to dba, nie? Żeby nie była tak cała zawalona tymi drzewami. No ale jak widać, to nie znaczy, że nie ma w ogóle przenosek. O ile ryb! To jest właśnie Grabia. Wspaniała rzeka.
Chociaż tam jest chyba płytko, żebym go tam spławił. No. O kurde, jednak nie. E, no kolano. Ech. Jaki mam plan? Ale fajna woda. O, tu go chciałem Ech. spławić, skoro... Ech. Spokojnie, on nie pęknie. A ja jak przejdę? A, a tu wejdziemy. Tędyk. Tędyk. Ale super woda. A, już się nie mogę doczekać, żeby do niej wskoczyć. E, bardzo duża zaleta Grabi to nawet wychodząc z tej rzeki, to piaszczyste dno, no jest tak przyjemnie. Dzisiaj w ogóle mamy ostatni dzień czerwca, jest to najgorętszy dzień w tym roku, trzydzieści cztery stopnie w tym rejonie ma być. Więc nie dziwcie mi się, że no, że już czekam, żeby wskoczyć do tej rzeki. Ale jeszcze, jeszcze to zrobimy na jakimś postoju. No i tak pierwszy spływ w tym roku, planuję chyba trzy spływy w czerwcu, lipcu i sierpniu. Raczej krótkie, tak dziesięć może do dwudziestu kilometrów. Na trzech oczywiście różnych rzekach, rzadko płynę, spływam na tych, co już kiedyś płynąłem. No i co wam mogę powiedzieć? No raczej na tą Grabię się nastawiałem, że będzie dość taka przyjemna, lajtowa, nie? Nie, że jakaś mega prosta, bo to jednak wciąż mała rzeka, ale że nie będzie też jakaś hardkorowa. No i na razie tak też jest. Zrobiło się wąsko. Dużo, oj, był błąd. Dużo zakrętów. Dużo zieleni, duża trzcina tu jakaś taka. Taki bardziej polny po prostu odcinek teraz. I z tego to wynika, ale za to nie ma drzew.
Zaraz przypomina mi to Krasówkę. Tylko że na Krasówce nie było tyle zakrętów. Ogólnie muszę chyba mniej nagrywać, bo znowu będzie film długi, a to też spowalnia troszeczkę moje tempo, nie? Upał upałem, ale kurde, rusza się tu wiaterek. Niby mówili o burzach, ale to raczej w godzinach późniejszych. Akurat właśnie wy, wypłynąłem na takie pola, to ten wiatr czuć, bo tak w lesie to nie. No wiatr niestety jest jak zawsze albo z boku, albo w mordę. Takie już jest prawo natury. E, na razie w sumie nic nie wiem, tak? Nie wiem, jakie mam tempo. Wiem, że teraz się płynie dość nudno. Tymi polami wiatr wieje, nie ma żadnych swałek, nie ma nic. Po prostu się płynie, nawet zakrętów nie. To jest właśnie to, za co ja najbardziej kocham te samotne wyprawy kajakowe. Że jest cisza, spokój. Ptaszki śpiewają, zero ludzi. A, coś pięknego. Ja po prostu lubię spędzać czas też sam. Sam czy z Kasią, czasem ze znajomymi, ale to muszą być też ludzie, których znam lub z rodziną. Dlatego też z góry przepraszam, bo wiem, że tam się odzywało parę osób, że żeby chętnie ze mną spłynęli, ale no jakoś, jakoś na razie tego nie widzę, nie wiem. Raz, że u mnie, wiecie, ten terminarz jest dość napięty i ja często dość spontanicznie dziś jadę i płynę. A dwa, że sam to sam. Możesz wtedy w pełni skupić się na tych doznaniach zmysłowych. Nie wiem, czy ja się tu zmieszczę. Kurde. No nie mówcie, że ja się tu nie zmieszczę. No bez jaj.
Kurde. O, o fuck. O, udało się. Ale nie było to łatwe w tym kajaku. Wiecie, to co się na luzie przechodzi na zwykłym kajaku, to na tym już nie, bo on jest wyższy, nie? O, jeszcze gorzej. Płytko. Na plus, że rybek widać dość dużo. Szeroko, coś słychać, ale ledwo dostrzegłem tutaj taki znak. No cóż, skoro jest taki znak, to ja mu ufam. Fakt, że to będzie dość długa przenoska, bo to jest dopiero tam, ten młyn. Ale no... Dotarłem. Dotarłem do pierwszej takiej oficjalnej przenoski, czwartej mojej. Trzy były na drzewach. Teraz już powinno być bez żadnych takich przeszkód już do ujścia, o ile dopłynę do ujścia, bo nie wiem jak czas. Ile tu żabek, ludzie na przenosce, zobacz tam. No, skocz, skocz, skocz. <laughs> Minąłem młyn, mijam most. Niestety wybrałem chyba złą drogę, ale powalczę. Kurde, ale to auto słychać. Powalczmy jeszcze z tej. Uda się. Uda się. Uda się, uda się. Kuźwa, uda się. I lekko ponad osiem kilometrów. E, wpływamy już do doliny Międzyrzecza Grabi i Widawki. No zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze chciałem zrobić postój, zjeść coś, wykąpać się. Planów jest dużo, czasu jest mało. Ale tutaj też już jest płyciej, widzę, za tym młynem. Jeszcze do tego by brakowało, żebym osiadał na mieliźnie. W razie małe doładowanie na rzece, bo zaczęło mnie trochę ssać. Jak będzie jakieś teraz super miejsce puste, tak najlepiej za dwa kiloski, to bym zrobił postój tam te dwadzieścia minut.
Oczywiście, że mamy strefę stanów niskich i to widać, ale za tym młynem rzeczywiście muszę już na to zwracać większą uwagę. Czyli manewrować z lewa do prawa, po prostu szukając tam, gdzie jest troszkę głębiej, żeby nie osiąść na mieliźnie. O, szlak bardzo popularny, rzeka. Minąłem chyba pięć czy sześć grup kajakowych, ale raczej płyną tak bardzo rodzinnie, rekreacyjnie. Tutaj jest ta rzeka płytka, tutaj ta rzeka nie ma silnego nurtu, więc wszystkich wyprzedzam. Kładka dla pieszych to mój kolejny punkt orientacyjny, około pięć i pół kilometra do końca. Godzina dwunasta. Spójrzcie, jak fajnie tutaj rzeka. Nie pamiętam, jak się nazywa to zjawisko, erozja, ale tu podbiera z tych pól tą ziemię. Eee, zatrzymuję się, przede mną znowu jakaś grupa, nie chcę ich dogonić, bo oni akurat płyną tak w miarę tempem. Eee, na zakolu, bo chyba jest troszkę głębiej. Eee, kąpiel, pożywienie i spływamy do ujścia, do którego zostało jakieś pięć kilometrów. Eee, przyznam szczerze, że już teraz aż tak bardzo nie chcę się tej kąpieli. Jak tak niebo troszkę pochmurniało, jakieś takie mleko się zrobiło. No i wieje, wieje. Ale najpierw kąpiel, wtedy będę schnął jedząc. Zresztą nie oszukujmy się, kąpiel to już tradycja w moich spływach. Woda super i wiatr dobrze osusza. Nie jest zimna, jak się wyjdzie, wbrew pozorom. No i <laughs> widzicie, kurde, nawet się stąd nie wydawało, ale tam miałem ponad pępek. Głębokawo. Normalnie dwa kroki, ale tam dalej już nie. A co do jedzenia? Bułka z serem, trochę orzechów w czekoladzie i woda. Skromnie, albo to skromny spływ. dwunasta trzydzieści sześć, jakieś pięć kilometrów do ujścia. Mam nadzieję, że zrobię to w jakieś półtorej godziny maksymalnie. Już bez postojów lecimy. O nie.
Jest trochę walka z wiatrem, zwłaszcza teraz w tych polach. Więc nie jest to idealny dzień na spływ. Na ten moment chyba najprzyjemniej mi się spływa tak dziesięć piętnaście kilometrów, tak z pięć godzinek max. Jest sam raz. Dzisiaj rzeka jest naprawdę bardzo fajna, ale jest też zatłoczona, co mi się nie podoba, no ale jest niedziela, upalny dzień. Bardzo fajne dno, bardzo dużo ryb, wszystko jest naprawdę bardzo fajnie. Wiatr przeszkadza momentami, nie cały czas. Dość mocno. Zgałęzienie rzeki. Rzeka się rozwidla na prawą i lewą odnogę. No i ci wszyscy, mm, wszystkie firmy kajakowe, nawet jest znak, sugerują płynąć lewą odnogą. Paradoksalnie lewa wydaje się trudniejsza na pierwszy rzut oka, ale możliwe, że prawa po prostu byłaby bardzo płytka. No nie wiem, tak sugerują, to też tak popłynę. A może jest trudniejsza i celowo tędy prowadzą, żeby było, wiecie, trochę ciekawiej. Ostatni most na trasie spływu Zamość Grabno, most drogowy. Kolejny mój, ostatni już mój punkt taki nawigacyjny. Od tego mostu już chyba koło lub nawet niecałe dwa kilometry do ujścia do Widawki. Godzina trzynasta dwadzieścia jeden. Mamy to, mamy to, kochani. Na szczęście przy końcu mielizna, w której no musiałem wyjść. Musiałem wyjść z kajaka, bo nie dało rady. No i mamy to, panowie i panie. Właśnie widzicie ujście Grabi do Widawki. Ostatnie metry i jesteśmy. Widawka od razu większa, szersza, fajniejsza. Znaczy fajniejsza, no moja ulubiona. Docelowo chciałem zaraz za ujściem na polanie kończyć spływ, ale to jest teren jakiejś wypożyczalni. Teraz jest tam taki ruch, Że płynę dalej, szukam jakiejś miejscówki z prawej, gdzie dałoby się to skończyć i z... zwinąć mandżur. Dobra, znalazłem jakieś wyjście. Wprawdzie okazało się, że to jest teren nadal tej prywatny, ale tu się skitram z boku, złożę kajaki. Podsumowanie to jest to, co mówiłem. To jest naprawdę fajna rzeka. Fajna rzeka, dobrze przygotowana, rodzinna. Jak na małą rzekę jest. Ten ostatni odcinek końcowy jest dość szeroki. Jest to tak najfajniej spływalny dopływ Widawki, jakim płynąłem, a płynąłem, przypomnę, Rakówką i Pilsią. I no, są jeszcze jakieś mniejsze rzeczki, ale to już raczej chyba nie będę się porywał. No i co, polecam raczej, polecam. Fajne dno, dużo ryb. Ogólnie tak widokowo jest naprawdę fajnie, ładnie. Dzisiaj pogoda tak średnio się udała, bo raz, że praży, a dwa, że wieje. Ale ogólnie i tak nie było źle. Pierwszy spływ za mną. No i cóż, tyle. Do kolejnych. A ja jadę zobaczyć, czy Jubilat dwa jeszcze stoi. Na razie.